Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajduję się w Stobojach i chciałbym zaprosić wszystkich rodziców z dziećmi na festyn, który odbędzie się w dniu dwudziestego szóstego maja dwa tysiące szesnastego roku od godziny czternastej. Na festynie będą same niespodzianki, będą występy artystyczne dzieci, będzie zespół wokalny, będzie to niespodzianka, będą pokazy sprawnościowe Straży Pożarnej, będą przejażdżki konne dla dzieci na bryczkach specjalnych, będzie animator, który będzie prowadził różne zajęcia oraz będzie poczęstunek. Wszystkich zapraszam w imieniu pani sołtys, pani Barbary Sierockiej. Znakomita zabawa, ja tą imprezę będę nagłaśniał. Będą podczas imprezy robione fajne zdjęcia, będą robione fajne filmiki, także nikogo nie może zabraknąć. Zapraszam wszystkich rodziców z dziećmi. Stoboje, godzina czternasta. Widzimy się na Superfestynie. Do zobaczenia już w sobotę.